Witam Cię w szóstym odcinku serii Wstęp do świata Java i w tym odcinku pokażę Ci, czym są operatory relacyjne oraz logiczne oraz czym jest instrukcja warunkowa if oraz do czego można tego użyć. Na samym początku odcinka zacznijmy od rozwiązania zadanego zadania w poprzednim odcinku, więc mieliśmy wpisać cztery liczby, wyliczyć dla wpisanych liczb średnią arytmetyczną oraz wynik wypisać na ekran konsoli. Więc tak, do wczytania liczb będziemy oczywiście potrzebować skanera. Przekazujemy system in. Wypiszmy komunikat na ekran, co użytkownik ma nam podać. Wprowadź pierwszą liczbę. Sczytajmy teraz liczbę z klawiatury. Przy użyciu skanera zapiszmy ją do zmiennej a i analogicznie zróbmy to dla liczby numer dwa. Nazwijmy zmienną b, next int. Widać, że ta sekwencja się powtarza, więc ja sobie tutaj przy użyciu shifta i strzałek zaznaczę i kontrol D skopiuję zaznaczony kod. Lekko poprawię formatowanie, zmienne nazw-, zmienię nazwę zmiennej, zmienię tekst, wprowadź trzecią liczbę i analogicznie zrobię to dla liczby czwartej. Tak, zmienna D, wprowadź czwartą liczbę. I teraz tak, jeżeli już mamy wprowadzone cztery liczby z klawiatury, odczytaliśmy je do zmiennej, to możemy policzyć sumę. E, możemy policzyć średnią arytmetyczną, czyli na początek liczymy sobie sumę tych wszystkich liczb i mając sumę możemy już policzyć oczywiście średnią, dzieląc sumę przez liczbę podanych liczb. Wynik wypiszmy na ekran. Dobrze, i to wszystko uruchommy sobie taki kod. Piszmy liczby, na przykład dwa, cztery, sześć, osiem. Wyliczona średnia to pięć. No i zgadzałoby się dwa plus osiem, dziesięć, plus dziesięć przez cztery to mamy pięć. Uruchommy jeszcze raz program i wprowadźmy teraz liczby jeden, dwa, trzy, cztery.
A i teraz wyliczona średnia to dwa. Um, suma liczb to dziesięć, więc średnia powinna być jednak dwa i pół. I tutaj co się zadziało, czemu nasz program źle wyliczył średnią? Wynika to z rzutowania przy dzieleniu. Jak widać przy wyliczeniu średniej dzielimy sumę przez liczbę całkowitą, więc wynik jest również liczbą całkowitą. W takim razie powinniśmy średnią za, powinniśmy średnią zareprezentować typem zmiennoprzecinkowym. Może to na przykład być float. Jednak to nie wystarczy, ponieważ dzielenie nadal byłoby na liczbach całkowitych. Dodajmy tutaj tak f i uruchomimy jeszcze raz program. Piszmy te same liczby. Jak widać, wyliczona średnia teraz to dwa i pół, czyli prawidłowa wartość. Więc tak, przejdźmy do meritum odcinka i zacznijmy sobie od operatorów relacyjnych. Operatory relacyjne. Operatory relacyjne służą nam do porównywania wartości. E, przedstawię przykład na liczbach. Pierwszy z nich to, to równa się, czyli możemy porównać na przykład dwie liczby, czy są sobie równe, przy użyciu dwóch znaków równa się. Wynik tego operatora to oczywiście true lub false, może coś być równe lub nie, więc możemy to przypisać do zmiennej typu boolean, która przechowuje dwie wartości, true i false. Wypiszmy sobie rezultat na ekran. Jak widać, trzy nie jest równe pięć, czyli mamy false. Kolejnymi operatorami jest Kolejnym operatorem jest operator nierówności. Wygląda on podobnie do poprzedniego, tylko mamy teraz wykrzyknik i równa się. Wypiszmy sobie też na ekran, zobaczyć, czy na pewno tak, widać, że trzy nie jest równe pięć. Oprócz tego mamy jeszcze inne cztery operatory. Pierwszy z nich to operator większości. Kolejny to operator większy bądź równy. I analogicznie jak w matematyce będzie odwrotnie, czyli operator relacyjny mniejszości oraz mniejszy bądź równy. Nie ma tutaj chyba potrzeby wypisywania tego na ekran. Chyba rozumiesz, jaki tutaj będzie rezultat. Teraz przejdźmy sobie do operatorów, operatorów logicznych.
Na początek może utwórzmy sobie dwie zmienne typu int. Może niech zmienna b będzie ujemna. I teraz mamy do dyspozycji trzy operatory logiczne. Pierwszy z nich to jest koniunkcja logiczna, tak zwany AND. Oba wyrażenia muszą być prawidłowe. Jak to wygląda? Czyli możemy sobie przy użyciu na przykład operatorów relacyjnych stworzyć wyrażenia logiczne, tak jak mieliśmy tutaj, na przykład czy trzy jest większe od pięciu. Sprawdźmy na przykład, czy a jest większe od zera. Operator koniunkcja logiczna, czyli AND dwa ampersandy. I sprawdźmy, czy b jest mniejsze od zera. Wypiszmy sobie na ekran i widać, że jest to prawda. Gdyby jedno z wyrażeń byłoby nieprawidłowe, byłoby fałszem, to całe wyrażenie okazałoby się fałszem. Możemy sobie to sprawdzić. Czyli na przykład a jest większe od zera i b jest większe od zera. Is not true. Uruchommy sobie jeszcze raz. No jak widać, wyrażenie is not true jest false, ponieważ pierwsza część wyrażenia zwróciła nam prawdę, ponieważ a jest faktycznie większe od zera, to w takiej sytuacji b nie jest większe od zera, jest minus piętnaście, dlatego całe wyrażenie okazało się nieprawdą. Oprócz koniunkcji logicznej, czyli tego ANDa, mamy również możliwość korzystania z operatora alternatywy logicznej, czyli ORa. Alternatywa logiczna OR. Alternatywa logiczna w przeciwieństwie do koniunkcji logicznej działa w ten sposób, że wystarczy, że jedno wyrażenie będzie prawidłowe i to spowoduje, że cały operator zwróci nam prawdę, tak? Czyli wejdź, weźmy sobie is true for or, no i teraz weźmy a jest większe od zera lub, czyli mamy tu dwa pipy, czyli to jest or, b jest większe od zera. I zobaczmy, co takie wyrażenie zwróci. Jak widać, że jest, jest true. I w przypadku koniunkcji, tak jak powiedziałem, wystarczy, że jedna część wyrażenia będzie prawidłowa i wtedy całe wyrażenie również będzie prawidłowe.
Ostatnim operatorem logicznym jest negacja. Oznacza się ją wykrzyknikiem. I co powoduje negacja? Negacja służy do negowania, czyli zmieniania na stan przeciwny wartości boolowskiej. Czyli przypuśćmy, że mamy wyrażenie is positive number, które będzie nam sprawdzać, czy liczba a jest większa od zera. No i wypiszmy sobie to na ekran. Ale przy okazji też zróbmy wyrażenie przeciwne, czyli is not positive number, które będzie negować to poprzednie wyrażenie. Tak, czyli mamy tutaj znak, mamy tu wykrzyknik przed zmienną is positive number. To będzie równoznaczne takiemu zapisowi. No i wypiszmy sobie też to na ekran. Is not positive number. Tak, jak widać, liczba a jest liczbą pozytywną, większą od zera. No i przy użyciu negacji zmieniliśmy ten warunek na odwrotny. I mamy tutaj informację, że to nie jest prawda, że liczba a nie jest pozytywną liczbą, tak? Czyli możemy to opisać sobie w dwóch stanach. Mówiąc o operatorach relacyjnych i logicznych, nie sposób powiedzieć o instrukcji warunkowej, takiej najbardziej popularnej, którą może kojarzysz, czyli if. Instrukcje warunkowe służą do sterowania działaniem programu. Użycie jest dosyć proste. Piszemy słowo kluczowe if. Po słowie kluczowym if damy, dajemy nawiasy otwarte i tutaj wstawiamy wyrażenie lub wartość boolowską. Ja na początek dam true. Instrukcja warunkowa działa tak, że jeżeli warunek, jeżeli ta wartość tutaj podana jest true, to wtedy wykona się nam ten blok kodu. Uruchommy sobie taki program. Tak i widać, że wartość true. Ten blok kodu wejdziemy tylko wtedy, jeżeli ten warunek będzie prawidłowy. Czyli załóżmy, że utwórzmy sobie może skaner. Poprośmy o porównać liczbę całkowitą.
Wczytajmy ją. No i teraz liczba wprowadzana z klawiatury. Możemy na niej wykonać jakąś, użyć jakiegoś operatora, którego wcześniej poznaliśmy. Przypuśćmy, że użyjemy operatora większości i sprawdzimy, czy liczba podana przez użytkownika jest większa od zera. W takiej sytuacji wypiszemy komunikat na ekran. Liczba jest dodatnia. Piszmy sobie trzynaście. Jak widać, liczba jest dodatnia. I to jest jedna z możliwości użycia instrukcji warunkowej if. Do tej instrukcji możemy również dodać kolejną część, tak zwany blok else. Blok else wykona się wtedy, jeżeli nie wykona się blok if, czyli to wyrażenie jest nieprawidłowe. Czyli w takim wypadku możemy sobie dodać komunikat liczba nie jest dodatnia. Wprowadźmy sobie znowu liczbę całkowitą trzynaście. Liczba jest dodatnia. A teraz piszmy sobie minus trzynaście. Liczba nie jest dodatnia. Czyli widzimy, że zależnie od tego, jakie dane zostały wprowadzone, instrukcja if, if else pozwala nam sterować działaniem programu, czyli wykonywać konkretną logikę zależnie od na przykład danych wejściowych. Jest, mówiąc o instrukcji warunkowej if, można jeszcze tutaj powiedzieć o jednym bloku, który jest często używany, czyli else if. Else if umożliwia nam dodanie kolejnego warunku, który będzie zweryfikowany, jeżeli pierwszy z nich jest nieprawidłowy, czyli powiedzmy liczba jest równa zero. Liczba jest zerem. I w takiej sytuacji taka instrukcja warunkowa if, if wykonuje się od góry, czyli na początek sprawdza, czy pierwszy warunek jest prawidłowy. Jeżeli nie, to weryfikuje kolejny blok else if, a jeżeli żaden z tych warunków nie jest prawidłowy, to instrukcja kończy się wykonaniem logiki w bloku else. Zobaczmy sobie, czy tak to działa. Wprowadź liczbę całkowitą, wpiszę tym razem zero. I jak widać, liczba jest zerem. Zadziałał nam ten blok kodu. Uruchommy jeszcze raz. Sprawdźmy teraz, czy else zadziała tak samo, minus dziesięć. Liczba nie jest dodatnia. Na sam koniec odcinka chciałbym Cię poprosić o wykonanie prostego zadania, tak żeby przećwiczyć poznane operatory oraz instrukcję warunkową if. E, więc zadanie polega na tym, żeby wczytać z klawiatury dwie liczby całkowite oraz wyliczyć dla tych liczb pole powierzchni prostokąta. Pamiętaj o sprawdzeniu poprawności danych, a wyliczone pole wypisz po prostu na ekran. I to na tyle w tym odcinku. Do usłyszenia w kolejnym.